Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i dziś zapraszam Was na kolejny filmik. Tym razem na temat przełącznika Wi-Fi Sonoff. Do tego zamówiłam dodatkowo pilota zdalnie sterowanego. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam Was serdecznie do oglądania. Na samym początku zacznijmy od czasu dostawy przesyłki oraz ceny. Jeżeli chodzi o czas przesyłki, dotarła ona do mnie naprawdę bardzo szybko, ponieważ czekałam tylko 2 tygodnie. Jeżeli chodzi o cenę, to ja za Sonoff dwukanałowy plus pilot zapłaciłam 68 zł. Z tego, co się orientuję, to sam Sonoff dwukanałowy u nas w Polsce kosztuje w granicach 85 zł. Jeżeli chodzi o pilota, to nie orientuję się, w jakiej on jest cenie u nas w Polsce. Teraz rozpakuję przesyłkę i zobaczymy, jak wygląda jej zawartość. Jak możecie zobaczyć, przesyłka dotarła w całości, jedynie delikatnie od góry pudełko ma wgniecenie. Jeżeli chodzi o pilota, był on dorzucony do opakowania luzem bez żadnego dodatkowego zabezpieczenia. Zacznijmy na początek od samego Sonoffa. Zobaczymy, jak on wygląda. Jeżeli chodzi o moją wersję Sonoffa, jest on w wersji dwukanałowej. Wygląda naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o pilota bezprzewodowego, jest on naprawdę bardzo mały. Tutaj mamy taką delikatną klapkę. Jeżeli ją przesuniemy na dół, możemy zobaczyć oznaczenia A, B, C i D.
Jeżeli chodzi o sam przełącznik Wi-Fi, to powiem Wam, że posiadam już jeden w takiej samej wersji zakupiony w Polsce i teraz mam drugi zakupiony z AliExpress. Oprócz tego, że różnią się cenowo, ja osobiście nie widzę między nimi żadnej różnicy. Więc jeżeli ktoś szuka tańszej wersji, to myślę, że można śmiało zamawiać na AliExpress, ponieważ tak jak Wam wspominałam wcześniej, ja za komplet zapłaciłam 68 zł. Co więcej o samym przełączniku Wi-Fi. Jak dobrze wiemy, możemy do niego podłączyć różne urządzenia elektryczne i sterować nimi bezprzewodowo lub pilotem, który zakupiłam w zestawie razem z Sonoffem. Kochani, w dzisiejszym filmiku na temat przełącznika Wi-Fi byłoby to na tyle. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam.